Bartek Drągowski. Bartek, trochę musiałeś chyba poczekać ostatnio na to czyste konto od Chorzowa, dobrze pamiętam?
No nie pamiętam na dobrą sprawę, ale no na pewno cieszę, że w meczu ligowym zachowaliśmy czyste konto. Bardzo, bardzo dobra gra i mądra w defensywie, także myślę, że należało nam się to zwycięstwo i też no to, że przeciwnicy nam nie strzelili bramki.
Na dobrą sprawę, tak naprawdę miałeś pracę jedynie przy stałych fragmentach gry dla rywali.
No dokładnie, rywale starali się nam zagrozić tylko ze stałych fragmentów gry. Na dobrą sprawę jeden celny strzał był w tym meczu, gdzieś tam pod koniec i też to nie był jakiś strzał, z którym miałem problemy, także no zagraliśmy bardzo mądrze w defensywie i to nam przyniosło zwycięstwo.
Trener powiedział na konferencji prasowej, że potwierdziliście, pokazaliście to, nad czym pracowaliście zimą, no i że ten mecz z Legią to był wypadek przy pracy.
No tak, na pewno w okresie przygotowawczym trochę popracowaliśmy nad defensywą i myślę, że powoli zaczną wychodzić z tego efekty, tak jak to pokazaliśmy w dzisiejszym spotkaniu, gdzie ta gra w obronie była naprawdę na bardzo wysokim poziomie i no, przeciwnik sobie nie mógł stworzyć jakichś tam dogodnych sytuacji, także mam nadzieję, że to przełożymy na następne spotkania, a z przodu będziemy tak samo równie skuteczni jak w tym meczu.
Dzięki.
Dzięki, my friend.